O, cześć Nilsa.
E, hej. E,
Właśnie do ciebie szłam jakoś tak. No wiesz. Nudno, nic się nie dzieje.
no wiem, no bo, no wiesz, zaczęły się trudne dni w tym roku.
No. I to jeszcze jak?
Która jest godzina? Jakoś nie patrzyłam, bo...
Nie wiem. No wiesz, no ja zegarka zapomniałam. To znaczy, nie wiem.
No, no przecież wisi na korytarzu, no.
No miałam.
Nie sprawdzałaś?
No tak, no ale nie sprawdzałam, po co sprawdzać. No, no bo wiesz, no... Jak, no... Nie sprawdzałam, bo mi się nie chciało. Byłam, jestem zespana. Strasznie, strasznie zespana.
No ja też, dlatego się trochę obmyłam, bo chciałam się trochę tak rozbudzić i w ogóle.
O, to wiesz, to, to ja może skorzystam, bo ja też muszę.
Y, dobra, tylko się tam nie utop.
Okej.
Tylko nie wylej.
Dobra. Ach. Nie ma to jak woda o poranku.
Ta, tylko zależy jeszcze, która jest.
Podejdź. E, pójdę sprawdzić.
Okej.
Ósma rano.
Dziwne, jak na ósmą rano to jest dosyć ciemno na dworzu, co nie?
Mhm.
Jakoś tak ponuro dzisiaj. A ty pamiętasz, który dzisiaj jest?
Nie wiem, no nie pamiętam. Wiesz, nie mamy napisane na, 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 na mm, zegarze, ani nie mamy na tym, tym. Nigdzie nie mamy w ogóle kalendarza.
Te...
Ty, a czemu ty taka czarna chmura?
Czarna chmura? Jakoś tak dziwnie się czuję.
Mhm. No tak, to było przy, do przewidzenia. Ja też się tak czuję czasami, jak, jak są takie dni ponure, to ja też ponura, ale dzisiaj mam dobry dzień. Bardzo.
No niektórzy już tak mają, a niektórzy nie. Jakoś tak...
Isa, wszystko okej?
Y, tak, wszystko gra.
Już się bałam, że złapał cię ten atak astmy. No, no wiesz. No jak cię tak czasami złapie, to tak dyszysz.
Tak wiem, ale nie mam astmy, jasne? Nic mi nie jest.
I dzisiaj tylko rozgadana i nikt tego nie docenia. Idę sobie.
I oczywiście zostałam sama jak zwykle. To było jednak do przewidzenia. No dobra, to jeszcze pójdę na chwilę się położyć. Strata czasu tylko. Shakira, czego chcesz?
Ja nic, ja po prostu tak przyszłam do ciebie, bo tak się błagam po szkole i nie mam co robić.
Aha, no okej, niech ci będzie. A gdzieś oprócz tutaj byłaś?
Jeszcze u Nilsy.
Co? Zadajesz się z tym bezguściem, z tym, no, żulem spod ławeczki? I to jeszcze dodatkowo z parku pod ławeczki? LOL! Jak ty, jaka ty jesteś, nie no... Żal P L mi cię.
<laughs> Nikt mnie dzisiaj nie docenia. Od ciebie też sobie idę.
Nie dziwię się. Wiesz, mogę ci dołączyć do tej grupy bezgustów. Nadajesz się.
Ja się nadaję. To popatrz na siebie.
Tak, wiem, patrzyłam. Jestem śliczna. <laughs> To akurat już dawno wiedziałam bezguście. Jasne? Wiesz, dobry pomysł był, żebyś już stąd poszła, bo ty w ogóle stąpasz na moją ziemię? No, że lol.
A kto wczoraj w centrum handlowym wybierał... Uh, uh, no wiesz, ten sraczkowaty lakier do paznokci.
Ty się chyba w ogóle nie znasz. To był błękit jak morze plus turkus, jeszcze najmodniejszy tego lata. Czemu ty to mówisz, skoro się w ogóle nie znasz? A teraz won stąd! Wara, no już! Wara!
Ha, już sobie idę, ale tu jeszcze wrócę.
Nie musisz! Sara, czego chcesz?
<laughs> Monster.
Co? Y, nie rozumiem cię. Ogarnij się i powiedz po ludzku.
Patrzyłaś dzisiaj w lustro w ogóle? Bo jakoś tak nie widać, wiesz, że trzeba było sięgnąć po Nivea.
Popatrz na siebie, ty wcale nie lepszy.
E, no wiesz, ja dużo lepsza, bo wiesz, ja używam nowej odżywki Pantene sto procent y, super, super, takie super sto procent i w ogóle bez amoniaku.
Lol mi cię.
A z ciebie żul pod ła- spod ławeczki.
Żula to ty masz w parku i się wreszcie ode mnie odczep. Nie dość ci jeszcze?
Wiesz, wiesz, Monsterze, ja nie mam zamiaru się zadawać z takimi jak ty.
Jestem taka sama jak ty. Nie rozumiem, o co tam wszystkim z tym chodzi.
Hm. <laughs> Jak tak można w ogóle sądzić? To przecież widać.
Jasne, bo ja jestem od was wszystkich inna, tak? Nikt mnie nie lubi. Przecież to jasne. Jestem monster i żul spod ławeczki.